Cześć, z tej strony Damian. Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Airline Commander, czyli gry, która ostatnio, słuchajcie, była rok temu, film z niej. Słuchajcie, to było bardzo dawno, wcześniej, potem już był sam praktycznie Minecraft. Ale witajcie po przerwie Airline Commander. Naprawdę się tu, widzowie, dużo zmieniło. Przede wszystkim mamy teraz taką ikonkę takiego samolotu jakby z papieru. Air Polish dalej się nazywamy. Zmieniłem kolor maszyny na zielony i chciałem też zmienić nazwę linii lotniczej na coś z zielonym, ale <laughs> no da się ją zmienić tą nazwę tylko raz, a my już zmieniliśmy. Tak, samoloty i licencje. To słuchajcie, mamy ukończone tą rangę, tą rangę, ten oficer. Teraz mamy starszy oficer. Embraera E190 właśnie mamy. I tak musimy mieć kolejny poziom, żeby odblokować tą licencję. I teraz będziemy zbierać 1 400 000 na ten samolot. Boeing 717. Czyli to będzie nasz pierwszy Boeing w naszej linii lotniczej. Bo mamy Saby, mamy ATR-y, Embraery, mamy tutaj trzy Embraery mamy. Mamy Bombardiera, kolejnego ATR-a, kolejnego Bombardiera, BAE Systems i teraz będzie nasz pierwszy Boeing, a potem będzie ten MD-80. On kosztuje, z tego co wiem, 1 900 000. No, więc trochę się zmieniło. Ostatni film prawdopodobnie był z licencji na właśnie tego BAE Systems. I to był... Czyli ten był w 25 robiony, ten był w 20, to ten robiliśmy, tą licencję E mieliśmy robić wtedy. Robiliśmy na filmie to, nie? I tak, zróbmy sobie awarię wszystkich silników, tak, wiecie, tak, na powtórzenie, żeby wam pokazać, o co w niej chodzi, bo niej nie robiłem na filmie, ale jak nie było, jak, no tak w międzyczasie, jak nie nagrywałem filmów, to też czasem sobie popykałem w Airline Commander i tam coś sobie zdobywałem pieniądze. Straciliśmy silnik, sprawdź jego status i teraz się nie odpala, dobra. Dobra, wstrzymaj się na razie z klapami, okej, wstrzymam się. Będziemy się pana słuchać. Kolejny silnik, więc trzeba włączyć APU. No więc słuchajcie, właśnie grałem tak więcej w to Airline Commander poza filmami i udało mi się jakieś tam licencje odblokować, to nowe samoloty. Zwróć uwagę zwłaszcza na prędkość pionową i spróbuj wejść w lot ślizgowy. Dobra. Teraz będziemy musieli sobie wyhamować, tak idealnie, do 200 myślę.
Uwaga, krytycznie na prędkość. Lecimy tak. W dół. Czy nam się uda wylądować?
400, approaching minimums.
Nie wiem. Próbuję, a...
130.
Ach, za twardo. Ale mi to, słuchajcie, wyszło. Wyszło ostatnio. Znaczy, nie ostatnio, jak to robiłem po prostu, tak? Dobra. To teraz spróbujemy sobie zebrać trochę pieniędzy na tego Boeinga 717. Tutaj zbytnio też się nic nie zmieniło. Zróbmy sobie jakąś ofertę innych linii. Tutaj mamy skrót czas jakiś już zrobione. Tutaj mamy, o, prosty start, dobra. Więc lecimy i zarabiamy pieniądze. Dobra. A będziemy lecieli S140 Embraerem. Uwaga. Jesteśmy. Dobra, wyrównajmy maszynę. Rozłóżmy klapy, można trójkę. No, mamy pozwolenie, dobra. No widzowie, tak w ogóle nie wiem, czy wy już macie ferie, to zależy, z którego jesteście województwa. Ale słuchajcie, ja mieszkam w województwie lubuskim i akurat niedawno skończyłem ferie, w niedzielę skończyłem ferie i słuchajcie, podczas ferii byłem oczywiście na nartach, bo po to są ferie, tak? No, nawet dobrze mi idzie jeżdżenie na nartach i słuchajcie, i podczas tych ferii dodatkowo byłem w akwaparku w Wrocławiu, bo to było po drodze. Nie, akwaparku we Wrocławiu. To ja tam byłem, to nie taki mały akwapark, naprawdę duży. I słuchajcie, nagrałem też moją kamerką oczywiście film z tego akwaparku, bo to by się nie obyło przecież bez nagrania. I możecie się spodziewać dzisiaj albo jutro, najprawdopodobniej dzisiaj, filmu z tego akwaparku, bo te filmy, słuchajcie, jeszcze się zgrywają. Bo wiecie, jak GoPro robi taką dobrą jakość, to też, słuchajcie, musi mieć swój czas, żeby się zgrać na telefon. Więc jak to się zgra, to będzie film. Tak. Więc no, możecie się go spodziewać. Mamy 112 miejsce w codziennym wyzwaniu. Spróbujmy je powtórzyć. Patrzcie, 3 kosztuje, my akurat mamy. Więc dobra, lecimy. Musimy jak najkrócej wyhamować. Dobra. Jest nasz ATR. Klapy na maksa, bo musimy zwolnić. Dobra. Zwolnimy do 200, rozłóżmy koła. Tak, słuchajcie, przyziemimy z prędkością 105, bo to nie jest taka duża, nie jest taka mała, więc zwolnimy. Albo nawet 100 będzie setką. Nie, 100 węzłów, nie 100 na godzinę.
400, approaching minimums.
A poza tym, jak te zadania się jeszcze robią przez te 20 minut, to będziemy przynajmniej w ogóle jakoś lecieli, bo o to chodzi w tej grze.
300, minimums. 200.
O samolotach jest. Czyli słuchajcie, ja się nią interesuję. Samolotami. Prawda, widzowie, ja lubię samoloty. Moja pasja. Dobra, uwaga.
100.
Mhm.
50, 40, 30, retard.
Tak? A bo to już mi zaczyna ten mierzyć. Musimy wyhamować. Nie możemy wyjechać poza pas. To mi nie zaliczy. Czy pobijemy rekord? Pobijemy AI. I wydaliśmy 3 AC bez sensu. Świetnie. Twój samolot jest zniszczony. Super. Dobra. Teraz mamy 113, nie? Przed chwilą mieliśmy 112. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jakąś licencję na rozgrzewkę. Co byście powiedzieli na mróz i duże oblodzenie? To wygląda świetnie. Na Embraera E190, naszą jak na razie najnowszą zdobytą maszynę. Musimy, słuchajcie, też trochę pieniędzy zbierać, bo 1 400 000 to nie jest tak mało. Dobra. Widzicie, patrzcie, ten od Embraera 170 to ten jest większy. No nawet możecie zobaczyć tutaj, bo tak się nie da obrócić. Patrzcie, jaki długi, długi jest, nie? Już widzę sporo nagromadzonego lodu. To nie nasz jedyny kłopot. Będziemy też musieli wylądować przy wietrze bocznym. Dobra, więc wyhamujmy. Kurde, jej, jej, co jest? Nie, nie, to. Stale kontroli prędkość przeciągnięcia są bardzo niebezpieczne. Niebezpieczne. Ostrożnie, lód wywoła przeciągnięcie, pamiętasz? Dobra. Dobra. Nie próbuj lądować bokiem, postaraj się podejść nieco obok drogi startowej i pozwól wiatrowi wyrównać nieco twoją pozycję. Dobra. Podejście bokiem może uniemożliwić ci wyrównanie pozycji na ziemi. Mamy stanowczo za dużo lodu. Ja nie widzę lodu. Co jakbyśmy to wyłączyli, to ten lód będzie widać? Nie. Dobra. A spróbujemy bez tego oblodzenia. Znaczy bez tego antyoblodzenia lądować.
500,
Ciekawe, czy coś to zmieni. Ale mi ten samolot bierze.
400, approaching minimums.
Ściąga. Dobra.
200,
Dobra. Nie wiem, czy my damy radę wylądować bez tego antyoblodzenia? Nie, ale ciężko, ciężko się steruje. Ciężej niż tak normalnie. Ej, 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 dobra.
100, 50, 40, 30, retard.
Wow, wow. Dobra. Nie! Ej, ale... No to jak? Niby samolot przez chwilę był... Nie rozumiem.
Tam 22. No właśnie, musimy tutaj gdzieś lecieć. Sprawdź wysokość, znak plus czy minus gałęzi. Przejdź na odpowiednią wysokość, utrzymaj samolot na ścieżce podejścia. O nie. Zdążę się tabliczkę zrobić. Dobra, rzuć okiem na radar, pamiętaj, że zawsze pokażesz kolejny punkt drogi. Więc próbujemy wylądować. To była nasza druga licencja, słuchajcie. Jest tu napisane, kiedy to zdaliśmy? Nie. To może jak wyjdziemy już z tej licencji, ją zaliczymy, to sprawdzimy, kiedy ją zrobiliśmy. To na pewno było dawno, nie?
300 minimum.
No, to raczej nie było tak ostatnio.
200.
Naprawdę, dawno temu. O, tu są inne samoloty. Co jak obok nich przelecimy? Bez kitu, bo my tak wolno lecimy, to my możemy nad nimi sobie przelecieć.
100. 50.
Patrzcie. To jest 737. Czemu on po trawie jedzie? No nie jedźcie po trawie, co wy robicie? Nie jedź po trawie!
100.
No to jakiś inny jeszcze. No czemu oni na trawę wjeżdżają?
50.
Co oni robią? Dobra, uwaga.
40. Retard. Retard. Retard.
O nie. Nie mamy kół.
100.
Spróbujemy wylądować bez kół. Już pewnie nie zaliczy nam licencji.
50. 40.
To się nie uda.
30. Retard. Retard.
Ups.
Retard. Retard. Retard.
My przenikamy przez ziemię.
Retard.
Nie pyknie.
Retard.
No i dobrze. Ale przynajmniej jakoś gładko wyszło, nie? Gładziutko. Pięknie gładziutko. Dobra. To sprawdźmy, kiedy to zrobiliśmy. 9 września 22. Jezu, ile to, jak to było dawno. A tutaj było 23? Nie, to było 22, 22, 22, 22. To było 23. To ja chyba zrobiłem wtedy sobie taką przerwę od Airline Commander, nie? To 13 września, a to nagle 10. 10 kwietnia.
A ciekawe, kiedy był 24. Kiedy 24 pierwsza licencja. 23, 23, 23, 23. To awaria steru kierunku. To było 20 lutego 24. Ale słuchajcie, już sprawdziliśmy naprawdę dużo, więc no dzisiaj to tyle. Przypomnieliśmy sobie, jak to było kiedyś w Airline Commander. Na pewno będzie częściej ta gra. Ja się z wami żegnam. Cześć!